Witam wszystkich w kolejnej odsłonie serii Big Majk Radzi. Dzisiaj zajmiemy się metodyką treningową, a mianowicie treningiem redukcyjnym opartym o sztangi. Zapraszam do oglądania. Jeżeli chcecie pozbyć się nadmiaru kalorii i zbędnych kilogramów w krótkim czasie i nie lubicie przesiadywać godzinami na siłowni, mam dla Was świetne rozwiązanie w postaci tak zwanego kompleksu sztangowego, który działa na zasadzie interwałów. A o co chodzi w interwałach? Mianowicie chodzi o to, żeby wywołać jak największy dług tlenowy, w wyniku czego spalanie kalorii jest na bardzo, bardzo, bardzo wysokim poziomie, a przy okazji nakręcimy sobie cały metabolizm na resztę dnia. A im szybszy metabolizm, tym większe spalanie kalorii w spoczynku. O co chodzi? Mianowicie chodzi o to, żeby za pomocą sztangi wykonać ciągiem 5 ćwiczeń, nie dotykając tą sztangą w ogóle ziemi, w wyniku czego pobudzimy całe ciało do ruchu i wprowadzimy do naszego organizmu jak najwięcej energii, która właśnie ma za zadanie rozkręcić nam ten metabolizm, który będzie się tlił do późnych godzin nocnych. Wykonujemy ten trening około 3 razy w tygodniu. Polega to na tym, abyś dobrał swoje ulubione ćwiczenia wielostawowe i połączył je w całość. Pamiętaj o tym, aby było tych ćwiczeń 5, prawda? Mogą to być martwe ciągi, mogą to być wyciskania żołnierskie, mogą być to wiosłowania, można dodać do tego na przykład dzień dobry oraz jakieś jeszcze jedno wielostawowe ćwiczenie, na przykład wyciskanie zza karku. Musisz je złączyć w jedną całość. Pamiętaj, abyś nie robił żadnych przerw między ćwiczeniami oraz abyś nie dotknął sztangą ziemi. Odpoczywasz po wykonanym obwodzie tyle, ile ten obwód Ci zajął i wykonujesz minimalnie 3 powtórzenia, a maksymalnie 5 na dane ćwiczenie. Celem treningu jest to, abyś wykonał go w 3 obwodach minimalnie. Jeżeli jesteś kozakiem i dajesz radę na siłowni, możesz postarać się zrobić to więcej razy. I masz gwarancję tego, że po wykonaniu takiego treningu Twoje spalanie jest szczytowe w spoczynku. Słuchaj, ja jestem teraz na roztrenowaniu, odpoczywam, więc nie będę tutaj zbędnie szpanował. Ćwiczenia wykonam na samym gryfie. Najważniejsza jest poprawna technika. Spójrz. 5. Kolejne 5. 2, 3, 4, 5. Hop. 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 5. Przysiady. Hop. Hop. 3, 4, 5. I dzień dobry, na sam koniec. Hop, hop, hop.
No. Pamiętaj, aby wykonać minimalnie 3 takie obwody w jak najszybszym tempie. Chodzi o to, aby jak najwięcej energii wprowadzić do organizmu podczas wykonywania tych 3-5 obwodów. Możesz liczbę powtórzeń zwiększyć do 8. Po skończonym treningu najlepiej odpocząć tyle, ile trwał obwód, tak jak już wcześniej mówiłem. Sprawdź to sam na sobie, zobacz, czy działa. Powodzenia! To by było na tyle. Zapraszam Was do śledzenia kolejnego odcinku z cyklu Big Majk Radzi. Pamiętajcie, nie siedźcie na tyłkach, weźcie sprawy w swoje ręce, dosyć gadania, bo to jest Wasz czas.